Z życia rodzica.
W studiu ze mną Katarzyna Staniak, założycielka Top Woman Klub Ambitnych Kobiet, która na co dzień inspiruje innych do działania i odnajdywania własnej drogi rozwoju. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Kasia dojechała do nas w jednym kawałku, były korki.
W Zielonej Górze nigdy nie ma korku, jak ja jadę.
Ale ze trójki zjeżdżałaś. O tej porze to jest taki dość wyczyn, żeby dojechać na czas, a jednak się udało.
Tak. S-trójka jest pusta.
Wspaniale, to usłyszą Państwo. <laughs> Mam nadzieję, że wciąż tak jest. Szerokiej drogi życzymy wszystkim słuchaczom, którzy słuchają Radia Zachód i audycji z życia rodzica właśnie z samochodu. Tymczasem przechodzimy do tematu. W literaturze dotyczącej rozwoju osobistego i w świecie pozytywnych myśli zalewających nasze media społecznościowe znajdujemy tak zwane złote myśli. Wśród nich nie brakuje takiego klasycznego przesłania, to znaczy, żebyśmy zawsze starali się, aby ludzie, którzy nas otaczają, nas wzbogacali. Czy uważasz, że otoczenie rzeczywiście ma znaczenie?
Otoczenie ma znaczenie to jest tytuł eventu, który zorganizowałam, zaprojektowałam i realizuję 17 czerwca we Wrocławiu. Zawsze staram się robić to, co czuję i to rzeczywiście mi w duszy gra. To, tak jak powiedziałaś, jest slogan i może wydawać się takim utartym sloganem wyświechtanym, natomiast ja wszystko, co robię, robię z doświadczenia własnego. I pewnie zdarzyło się wam, drodzy słuchacze, że czasami spotkaliście osobę na swojej drodze, z którą nagle okazuje się, że bardzo dobrze wam się rozmawia, bardzo dobrze się jej słucha, rozumiecie się w pół zdania i wszystko wydaje się łatwiejsze. Aż mam ciarki, jak o tym mówię. Mi się zdarza to dosyć często i korzystam z takich momentów i uczę się od takich osób. Rzeczywiście czerpię, staram się jak najwięcej z takimi osobami przebywać, bo wtedy życie wydaje się dużo, dużo łatwiejsze. Teraz robię to celowo. Kiedyś było więcej w tym wszystkim, wydawałoby się, że przypadku. Teraz kieruję tym w ten sposób, żeby wokół mnie znajdowały się głównie takie osoby.
Czyli zauważasz po prostu te wspólne wibracje. Jeżeli jest ta fala porozumienia, zauważasz tę osobę i starasz się kontynuować znajomość, rozwijać.
Więcej czasu z nią przebywać, robić różnego rodzaju projekty, bo wtedy po prostu jest łatwiej i my się rozumiemy, nie musimy sobie za długo tego tłumaczyć. Wiecie, to jest tak jak z mężczyzną. Jeżeli spotyka kobieta mężczyznę i jest to ten błysk w oku, możemy rozmawiać do rana, to okazuje się, że ta droga nasza życiowa jest dużo, dużo łatwiejsza.
Jeżeli mamy koleżankę, którą musimy ciągnąć na kawę, do kina, do teatru i to wszystko jest takie na siłę, to z czasem przestajemy ją zapraszać, przestajemy do niej dzwonić. Nagle, kiedy uwolnimy tą energię i przestaniemy to organizować właśnie w ten sposób, nagle okazuje się, że pojawiają się osoby, które tego potrzebują, tego chcą i wcale nie trzeba za bardzo ich namawiać.
Czyli to przekonanie bierze się z twojego doświadczenia.
Tak, zdecydowanie.
Czy to jest powód spotkania eventu, o którym wspomniałaś, na które zapraszasz kobiety z całego regionu?
Eventy, które tworzę, mają na celu inspirowanie, motywowanie głównie do zmian poprzez obserwację innych osób. I na ten event zaprosiłam niesamowitych prelegentów, bo kiedy spotykam na swojej drodze takie osoby, zachwycam się nimi, to od razu mam myśl, jak mogłabym przedstawić je szerszej publiczności. Nie chcę ich zostawić tylko dla siebie, tylko chcę pokazać innym, być może takim osobom, którym już się wydaje, że mając 40, 50 lat, ich życie w zasadzie kręci się wokół tych samych stereotypów, pracy, domu, być może już nawet i wnuków, że one niezbyt wiele już mają do osiągnięcia. A poprzez obserwację innych okazuje się, że to nasze życie może być, tak jak powiedziałaś pięknie, uwielbiam to słowo, wzbogacone.
Mhm. Zdaje się, że takie prawdziwe historie prawdziwych osób z normalnego życia rzeczywiście potrafią zainspirować.
Oj tak, ja jestem osobą, która jeżeli już obserwuje nawet kogoś w social mediach, zwykle nie są to gwiazdy z pierwszych stron gazet, ani ze szklanego ekranu, bo one wydają mi się takie nierealne. Jeżeli rozmawiam i zapraszam do współpracy osoby, to są właśnie prawdziwe osoby, które na dodatek wiem, że przeszły często niełatwą drogę, bo nam się wydaje, że jeżeli ktoś osiągnął sukces, to skacze z kwiatka na kwiatek, z chmurki na chmurkę i w zasadzie same tęcze mu się ukazują i to życie jest takie różowe, o różnych odcieniach różu. A okazuje się, że nie, że ich początki były trudne, to co robią dzisiaj też jest niełatwe, ale chcą tej wyższej jakości życia wokół siebie, niezależnie czy to chodzi o ludzi, o wystrój wnętrza, w to, co się ubierają, to, co czytają, pasje, jakie mają. Po prostu wszystko, czym się zajmują, chcą, żeby było nie jakieś, tylko żeby było jakościowe.
Słuchając historii życia takich osób, nierzadko możemy znaleźć w ich przeżyciach elementy siebie, swoich doświadczeń i na tej podstawie rzeczywiście wyciągnąć wnioski, że wow, ta osoba była w takim miejscu, w jakim ja na przykład jestem teraz. A gdzie znajduje się, ile zrobiła kroków i co jej to przyniosło. Może rzeczywiście warto.
Zdecydowanie, bo my widzimy tylko tą końcówkę albo może inaczej szczyt, czubek góry lodowej, czyli ten już sukces, ten blichtr, może nawet związany z finansami, z pieniędzmi, z majątkiem. Natomiast to jest naturalne, że my zawsze będziemy się porównywali do innych. Ja jestem zdania, że możemy się z kimś zainspirować, ale porównujmy się tylko sami ze sobą sprzed dnia wczorajszego, sprzed roku i zobaczmy, ile zrobiliśmy już dzięki temu, że szliśmy nawet tip-topami, ale że szliśmy do przodu.
Dokładnie. Warto o tym przypominać. To jest bardzo dobra wskazówka, żeby nie porównywać się do innych, tylko do siebie sprzed, powiedzmy, nie wiem, miesiąca, tak?
To jest tak jak z nauką języka obcego.
Wyznaczyć sobie coś takiego.
Jeżeli włożymy w naukę języka wystarczająco dużo czasu, dużo energii, to nawet jeżeli będziemy poświęcali godzinę tygodniowo, to po roku będziemy mieli już bardzo duży zasób słów i będziemy mogli z tego korzystać na przykład na wycieczce za granicą. A ktoś, kto nie poświęcił tego czasu w ogóle, będzie korzystał z naszej pomocy wtedy.
W takim razie zapytam ciebie o to, kogo i dlaczego zaprosiłaś na ten event, na który zapraszasz w czerwcu.
Och, uwielbiam o tym mówić, bo to są osoby, które poznaję w różnych sytuacjach. Sama bywam na eventach, sama inicjuję takie spotkania i pierwsza prelegentka Magda Nowak, która przyjedzie do nas do Wrocławia z Warszawy, jest dyrektorką kreatywną fabryki, która produkuje luksusowe meble. Dużo podróżowała, dużo inspirowała się za granicą. W tej chwili w Warszawie prowadzi showroom z energetyczną, jak to nazywa, sztuką, czyli obrazy, rzeźby, meble o ciekawych fakturach, o ciekawych kolorach. I ten showroom to jest miejsce nietypowe. To jest galeria, ale w jej pracowni, gdzie można przyjść, można poobcować z tą sztuką, można jej zapytać. To nie jest taka galeria, do której wchodzimy z ulicy, tylko trzeba się tam zapowiedzieć. Natomiast poranki, które ona organizuje ze sztuką i tłumaczy, w jaki sposób ją oswajać, są dla ludzi, którzy nawet często zaczynają taką relację ze sztuką, a chcieliby się na jej temat dużo więcej dowiedzieć. To pierwsza prelegentka.
Mhm.
Drugą prelegentką jest Anna Wrońska, dyrektor PR dużego domu mody w Warszawie. Też głównie marki luksusowe są tam sprzedawane. I historia Anny Wrońskiej ujęła mnie, kiedy wysłuchałam tej historii, jako młoda dziewczyna wyjechała do Londynu i marzyła o tym, żeby pracować w sklepie sklepie z luksusową modą. Spełniło jej się to marzenie, współpracowała z największymi markami na świecie, a dzisiaj współpracuje z tymi markami właśnie w Warszawie i tworzy bardzo, bardzo duże projekty.
Muszę przyznać, że bardzo przyjemnie się tego słucha, że są osoby, które marzą, spełniają te marzenia, sięgają po nie i dzielą się tym z innymi.
Wszystkie osoby, które są prelegentami na tym wydarzeniu, łączy właśnie jeden czynnik. To są osoby, które są kreatywne, wytrwałe i dążą do swojego celu po określonej ścieżce. Kamil Hala, niesamowity młody projektant, młody w porównaniu do mnie, bo już ma 10-letni staż, ubiera gwiazdy, ubiera kobiety niebanalne, ale kiedy znalazłam się w jego pracowni i zobaczyłam te wystrzałowe stroje, zastanawiałam się, gdzie mogłabym się tak ubrać. Wytłumaczył, że te stroje są też inspiracją, są po to pokazane, żeby pokazać jego kunszt pracy, jego umiejętności, a tak naprawdę można zamówić u niego każdą sukienkę, kombinezon, garnitur czy jakikolwiek inny strój, jeżeli będziemy potrzebowali na dużą uroczystość, na mniejszą, na wesele, na rocznicę czy jakąś galę.
Mhm. Zaprosiłaś te osoby. Event odbędzie się 17 czerwca, tak?
Tak, dodam jeszcze, że jest jeszcze jedna prelegentka, czyli Justyna Dmochowska, która jest kosmetyczką, prowadzi swój salon kosmetyczny od 18 lat i w dzisiejszych czasach trzeba przyznać, że 18 lat prowadzenie swojej działalności, jako kobieta nawet, to już jest wyczyn.
Mhm.
W jej salonie można w zasadzie od stóp do głów się upiększyć, a ona sama jest wizytówką swojego salonu, ma fantastyczne metody, dokłada do pielęgnacji naturalne swoje sposoby, żeby osiągnąć wymarzoną sylwetkę, wygląd skóry, włosów i w ogóle całej, całej postaci.
Muszę ci powiedzieć tak z kobiecego punktu widzenia, twój wybór gości i tematów jest naprawdę bardzo pociągający. Czy planujesz jakąś relację z tego eventu? Czy to jest wyłącznie wydarzenie na żywo? Będzie jakiś stream albo jakieś fragmenty dla tych, którzy nie będą mogli na przykład wziąć w nim udziału?
Wyjątkowo dbam o kameralność takich spotkań i o ile dużo jestem na Facebooku czy Instagramie, relacjonując, pokazując przed i po, to te wydarzenia są one są nazwane klubem, bo to jest uroczysty lunch, forma obiadu, siedzimy przy bankietowych stołach, jest nam wygodnie.
Mhm. Mhm.
Dbam o to, bo sama jestem osobą wysoko wrażliwą i lubię, kiedy jest cicho, przyjemnie, komfortowo, kiedy mam miejsce, gdzie mogę usiąść, swoje miejsce, gdzie czuję się dobrze.
Wyjątkowość tego spotkania też polega na tym, że prelegenci będą z nami przez cały czas i będzie można z nimi porozmawiać w przerwach.
Będą dostępni.
Tak, to nie są osoby, które przyjdą, powiedzą swoje i wyjdą, ale będą z nami przez cały czas eventu.
Mhm. Rozumiem, czyli twoje założenie jest po części takie właśnie kameralne, żeby była ta bliskość, kontakt, a nie tylko powiedzmy wykład i odbiór, tak?
Kameralne. Tak, tak.
Mhm. A gdzie można znaleźć więcej informacji na ten temat, ponieważ tak patrzę, że powolutku zbliżamy się do skrótu wiadomości, <laughs> więc poproszę cię o informację.
No więc Facebook i Instagram to moje imię i nazwisko, czyli Katarzyna Staniak.
Mhm.
Jeżeli chodzi o stronę, to podyktuję topwoman.katarzynastaniak, pisane łącznie, .pl.
Czy po tym evencie we Wrocławiu masz już w planach bliższych bądź dalszych organizować podobne eventy tutaj gdzieś w regionie lubuskim?
Jasne. Ostatni kamp, czyli weekendowe spotkanie kobiet Top Woman odbył się w pobliżu Gorzowa, czyli Santok i okolice, w Starym Młynie.
Mhm.
To było też niesamowite wydarzenie, bo mamy wtedy, poświęcamy sobie czas. To są też wydarzenia rozwojowe. Robimy mapę marzeń, robimy różnego rodzaju warsztaty. Mamy młyn na wyłączność, w pełni wyposażony. Robimy spacery, przebywamy dużo ze sobą, ale dużo pracujemy też właśnie nad własnym rozwojem, nad przełamywaniem barier. Próbują kobiety swoich sił w social mediach. Ja je tego uczę. Ja jestem osobą, która uczy odwagi, dodaje odwagi, uruchamiam do działania i do zarabiania. Takie jest moje motto. Ale odbywa się to w bardzo komfortowych warunkach i zawsze bez nacisków. Zawsze to jest do takiego stopnia, kiedy chcemy coś zrobić.
Bardzo ci dziękuję za to, że dzisiaj dotarłaś do studia.
Dziękuję bardzo.
No i zapraszamy do tego, aby poznawać Kasię w mediach społecznościowych, ponieważ zdradzę szybko, że są tam także piękne zdjęcia, relacje, rozmowy z ciekawymi gośćmi. Mam nadzieję, że jeszcze nieraz porozmawiamy w tej audycji albo w innej. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję z przyjemnością za zaproszenie.
Gościem była Katarzyna Staniak, założycielka Top Woman, Klub Ambitnych Kobiet.
Do usłyszenia.
Z życia rodzica.